Look at this dude.
Musisz to zobaczyć. Otwórz mój link do YouTube.
Chory kretyn.
Jeśli chcesz, aby twoje komentarze były tutaj, pisz je częściej i być może zobaczysz swój komentarz w następnym filmie. To jest kanał Psychotika i Dewianta, a dziś porozmawiamy o rosyjskim serwerze, a konkretnie o sytuacji, którą widziałam na YouTube. Przypadkowo natknąłem się na wideo, w którym Polak zachęca Polaków do gry na rosyjskim serwerze. Polak na rosyjskim serwerze, i musicie zrozumieć, że oszukuje was dla własnej korzyści. Mogę ci to łatwo udowodnić. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak powstał ten film, kim jest jego sponsor i o co chodzi. Najpierw chcę przejść do komentarzy.
Co widzisz, komentarz wyraźnie określa prawdę, nie wierzy w youtuberu. Ale oczywiście skorumpowany youtuber chciał przekonać tego gracza i zaczął bezczelnie kłamać mu o cenach i stabilności. O jakiej stabilności możemy mówić? Nigdy jej tam nie było.
Все
Co więcej, platyna naprawdę kosztuje dwa ruble za sztukę, nawet więcej. Oczywiście, udowodnię i pokażę dziś każde wypowiedziane słowo. Jak widać na ekranie, zrobiłam mały przykład cen, przekonaj się sam. Być może, jeśli spojrzysz na inne metody płatności, platyna nadal będzie nieco tańsza, ale na pewno nie dwa razy, jak mówi nam ten Polak. Administrator chce cię zwabić na swój serwer, abyś mu zapłacił. W tym komentarzu na temat bariery językowej użytkownik ma również absolutną rację. W jednym z filmów pokazałam już zasady gry. Teraz administrator ponownie zmienił te zasady, aby zarobić pieniądze na Polakach i innych. Kłamstwo zostaje uzupełnione nowymi zwrotami. Nie twierdzę, prawda też tam jest, ale nie w dużych ilościach. Wszystko jest tak, aby cię zwabić. Sposób, w jaki tam grasz, nie jest już tak ważny. Najważniejsze jest inwestowanie pieniędzy. Jak inaczej zrozumieć, że to administrator zamówił wideo? Tak, patrzysz na komentarz. Jak powstawało to wideo, jest komentarz minutę na minutę. Zbieg okoliczności? Nie sądzę. Dowodzi to, że sponsorem tego filmu jest rosyjski administrator. Jeśli zadasz pytanie, dlaczego wzywa rosyjski serwer Polaków, wtedy oczywiście możesz zrozumieć, że administrator otrzymuje od ciebie pieniądze, ale z tego, że dużo zainwestujesz w grę, nic się nie zmieni, ponieważ serwer był słaby przez wszystkie lata i był utrzymywany przez wydarzenia głównie z powodu moich ożywionych recenzji i grania na nim. Właśnie pokazałam Ci liczbę wydarzeń na polskim serwerze w ciągu jednego miesiąca, a teraz na rosyjskim dwanaście wydarzeń w ciągu pół roku.
Видео
Jakieś absurdalne turnieje na dwadzieścia poziomów co dwa tygodnie, raz w miesiącu wydarzenie ze skrzyniami, reszta to tylko wiadomość skopiowana z polskiego serwera. Porównaj wydarzenia na polskim serwerze i rosyjskim, a gdzie jest ich więcej? Oczywiście na polskim. Dlaczego miałoby być więcej na rosyjskim? I dlaczego ten YouTuber uważa, że jeden wydarzenie w ciągu dwa miesięcy to dużo? Czy też bierze pod uwagę platynowe skrzynie na każdym etapie wydarzeń? Pomyśl tylko, dlaczego niewielu je bierze. Ceny platyny wynoszą od dwa przecinek pięć K K do trzech. Jakie są korzyści z otwierania skrzyń? Prawie wszyscy gracze wytwarzają bezwodniki.
Платит, что он хочет долларов, там много всяких.
Widzieliśmy także, gdzie napisał o stabilności. Ataki D DoS na serwer mogą blokować dostęp do gry od kilka dni, i tak było wielokrotnie. Co to za stabilność? Co więcej, gdy gracze proszą administratora o pomoc, przeważnie ich ignoruje.
Химочки. Сделать.
Powiedziałam już, że kiedy grałam na tym serwerze, były zakazy mówienia o innych serwerach, zakazy pisania w innych językach, a oni mnie za to zbanowali. Co teraz? Pisz po polsku tyle, ile chcesz, po prostu oddaj pieniądze.
Тогда он
Chciałabym pokazać wam, jak administrator zwiększył liczbę graczy do czternastu tysięcy. Udawał, że jest wiele osób grających na serwerze. Patrz, patrz, patrz na to. Tak, też jestem zszokowana.
Короче, он накопировал персонажей, первых уровней, каких
Gromadził postacie i udawał, że na serwerze jest dużo ludzi.
на сервере
Ale jak on w ogóle o tym pomyślał zrobić? Powtarzam jeszcze raz.
Jeśli chcesz grać na tym serwerze, zagraj. Po prostu opowiadam fakty i pokazuję prawdę z oficjalnych źródeł i mojej własnej gry. Pamiętaj tylko o rzeczach, które są minusowe. Chcę tylko otworzyć twoje oczy, nie ufaj kłamcom, którzy klamią za pieniądze. Przed rozpoczęciem gry sprawdź prawdę. Jeśli chodzi o P V P na rosyjskim serwerze, bardzo trudno go tam znaleźć. Jeśli udało ci się go znaleźć co trzy dni, jest to już sukces. A fakt, że dane są kupowane w sklepach, pozwala zrozumieć, że jest to ogromny minus gry. Oznacza to, że niezwykle trudno jest znaleźć rar na czece handlowym. Na serwerze jest więc bardzo mało osób. Od kiedy to uważano za zaletę, a nie minus? Zobaczmy teraz trochę P V P.
My path drifts far away. Feel your shadow close to me. Red lips of smoothest fire. Desire, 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 desire.
So let us ride the winds of lust above the realm of the great dusk. From behind a kingdom grow.
Сейчас
Mówiąc o ubraniach na petów, zobacz, jaka to świetna cena.
будет информация, которую я хотела вам показать и сказать.
Podoba mi się, gdy gracze piszą do zobaczenia, w końcu nie wiedzą, co się stanie, kiedy naprawdę się zobaczymy. W komentarzu napisz mi, dlaczego chcesz grać na rosyjskim serwerze i co myślisz o filmie nakręconym przez zepsutego oszusta. Najlepsze komentarze z pewnością podziękuję łapie w górę, a te, które naprawdę mi się podobały, dam moje czerwone serce. Do zobaczenia w następnym filmie. Subskrybuj kanał i uderz w dzwon, wtedy na pewno zobaczysz następny numer i nie stracisz przydatnych i interesujących informacji.